Dzień dobry, Sławomir Krasek, RE/MAX Plus, Międzynarodowe Biuro Nieruchomości. W domu, który widzicie za mną, czeka na Państwa mieszkanie. Niebawem ktoś z Was będzie jego nowym właścicielem. A ten dom znajduje się w takim pięknym miejscu, blisko lasu. Szczegóły informacji znajdziecie na naszej stronie in-, internetowej w w w kropka remax myślnik polska kropka p l lub bezpośrednio kontaktując się ze mną pod numerem telefonu sześćset dwa dwieście sześćdziesiąt dziewięć czterysta pięćdziesiąt pięć. Zapraszam.